Akademii Komiksowej Orientman. Towarzyszy mi tutaj całe grono tych urodzinowych hostes. Ze mną jest Paweł Timofiejuk, wydawnictwo Timof Comics i prezes Polskiego Stowarzyszenia Komiksowego. Michał Śledziński, twórca komiksowy, animator.
Dziękuję. Jestem tutaj przypadkiem.
I Michał Traczyk, kierownik czytelni komiksów i Biblioteki
Kierownik redakcji Biblioteki Uniwersyteckiej.
Uniwersyteckiej w Poznaniu, tak. Dobrze. E, tradycyjnie, jak co roku, ogłosiliśmy nominacje do nagród Orientman podczas Poznańskiego Festiwalu Sztuki Komiksowej, który w tym roku odbywał się e, w, e, dziś od dziesiątego do trzynastego kwietnia. E, tak, byliśmy wszyscy tam.
Byliśmy tam.
Michał dumnie prezentuje koszulkę z festiwalu. E, I dzisiaj w ramach Komiksowej Warszawy mamy przyjemność ogłosić zwycięzców tegorocznych Orientmanów i wręczyć nagrody. E, Jak doskonale wiecie, Orientman to bohater z komiksów Tadeusza Baranowskiego. W ten sposób chcemy honorować naszego klasyka e, komiksu. Życzymy pan, e, panu Tadeuszowi Baranowskiemu mnóstwo zdrowia. Dodam jeszcze, że nagrody, statuetki Orientman są <clears throat> ufundowane przez Polskie Stowarzyszenie Komiksowe. Zaprojektował je Michał Kwolek, a wykonał Marek Skotarski. Nagrody są przyznawane przez Polską Akademię Sztuki Komiksu, w której skład wchodzą członkowie Polskiego Stowarzyszenia Komiksowego, laureaci z poprzednich edycji, laureaci nagrody, naukowcy, dziennikarze, wydawcy, generalnie środowisko komiksowe polskie. Polską Akademię Komiksu tworzą cztery organizacje: Polskie Stowarzyszenie Komiksowe, Stowarzyszenie Twórców Kontur, Instytut Kultury Popularnej oraz Biblioteka Uniwersytecka w Poznaniu. Na koniec formalności jeszcze pozwolę sobie wymienić partnerów festiwalu. Jest to Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Polskie Stowarzyszenie Komiksowe, Międzynarodowe Targi Książki w Warszawie, Miasto Stołeczne Warszawa, Fundacja Historia i Kultura, Holenderski Fundusz Literatury i Czeskie Centrum Literatury.
Dobrze, zacznijmy, zabierzmy się wreszcie, wreszcie za rozdanie nagród. Pierwszą kategorią, w jakiej rozdamy nagrody, to będzie najlepszy komiks zagraniczny wydany w Polsce. Komiksy, które są nominowane w tej kategorii, to Kaczki, Dwa lata na piaskach, Kate Beaton, wydawnictwo Kultura Gniewu, Droga autorstwa Manu Larceneta, wydawnictwo Mandioca i Ostatni dzień Howarda Phillipsa Lovecrafta, autorstwa Jakuba Rebelki i Romualda Lipo, wydany przez Kulturę Gniewu. Michała Śledzińskiego proszę o odczytanie zwycięzcy.
Zanim to zrobię, powiem, że debiutowałem w tej roli w Poznaniu właśnie, na, na ostatnim festiwalu i znów to robię. Jak, jak to się dzieje? To jest jakaś dla mnie nowa rola.
Razem w większym zakresie.
Najlepszym komiksem zagranicznym wydanym w Polsce zostały Kaczki. Dwa lata na piasku. Kate Beaton z wydawnictwa Kultura Gniewu.
Wydawnictwa Kultura Gniewu.
Może Jarek, zapraszamy. Jakaś wręcza?
Chcę podziękować bardzo w imieniu całego wydawnictwa za taką wspaniałą nagrodę.
Kolejną kategorią jest najlepszy komiks dziecięcy. I w kategorii mamy nomino- nominację to Detektyw Miss Byś na tropie, tom dziewiąty, Orety, Orety, naprawdę goni mnie Yeti, autorstwa Piotrka Nowackiego, Macieja Jasińskiego i Tomka Kaczkowskiego, wydawnictwo Kultura Gniewu. Malutki Lisek i Wielki Dzik, również tom dziewiąty, pod tytułem Niezwykłość, autorstwa Bereniki Gołomyckiej, wydawnictwa Egmont Polska, Polska. Kolejna nominacja Cząberek, tom pierwszy, pod tytuł Dom, autorstwa Wiktora Talag, Wiktor Talaga i Aleksandra Machoń, wydawnictwo Egmont Polska. Oraz komiks Kamiczki autorstwa Karola Kalinowskiego, wydawnictwo Scream Comics.
To jest kategoria bardzo mi bliska, ponieważ z córką czytałem wszystkie te komiksy.
I to jest postawa, którą należy naśladować.
I nagroda za najlepszy komiks dziecięcy wędruje do Bereniki Kołomieckiej za Malutkiego Ryszarda Wydawnictwa Tom dziewiąty, Niedźwiedzie, wydawnictwo Orient. Berenika, zapraszamy na scenę.
Bardzo dziękuję za tą nagrodę. Po raz kolejny.
Kolejna kategoria to najlepszy debiut. Tutaj mamy e, trzy nominacje. Komiks Małpa e, autorstwa Basi Asasz-Majkowskiej, wydawnictwo Team of Comics. Komiks Mord na dzielni autorstwa Beaty Pytko, wydawnictwo Kultura Gniewu. I komiks Przesilenie autorstwa Joanny Sępek, wydawnictwo Kultura Gniewu. Tutaj, podobnie jak rok temu, tylko dodam, że Polskie Stowarzyszenie Komiksowe oraz Stowarzyszenie Twórców Kontur ufundowało dodatkową nagrodę pieniężną za zwycięstwo w tej kategorii w wysokości tysiąc pięćset złotych. Śledziu, poproszę o wyczytanie werdyktu.
To ja tylko powiem, że czytałem też wszystkie te rzeczy i to jest kolejny rok, gdzie chyba w zeszłym roku był jeden pan, a dzisiaj są już same panie w debiutach. To jest wielka zmiana w polskim komiksowie.
Michał, dodajmy, że właśnie dlatego produkt dwadzieścia pięć będzie wyglądał tak, jak będzie wyglądał.
Super. E, najlepszy debiut. Mord na dzielni, Beata Pytko. Wydawnictwo Kultura Gniewu.
Najlepszy kolor. Całą umowę mam, jeśli chcecie.
Dajesz, Beata, dajesz!
Dobra, to usiądźcie.
Yy, bo miałam taką refleksję ostatnio. Jutro mija równo rok od wydania Mordu. Premiera odbyła się w Lengrenówce, otwartej pracowni Muzeum Karykatury na, sta- na warszawskiej Starówce. Strasznie dziwnie się słyszeć w mikrofonie. <laughs> I tego samego dnia odbył się strajk muzealników, który, gdzie ludzie protestowali przeciwko rażąco niskim pensjom, pensjom w kulturze. I teraz rok później spotykamy się w tym pięknym gmachu, który no, mi się podoba, bo mam taki fetysz betonowy, ale <laughs> słyszymy częściej niż o tej architekturze słyszymy o tym, że pracownikom i pracownicom N S N-u nie jest tu najlepiej. Często słyszymy o tym, że prace nie są eksponowane w należący sposób. No i tak sobie myślę, że inwestowanie w takie duże przedsięwzięcia, a nie inwestowanie w ludzi, można nazwać tylko i wyłącznie propagandą. Uff. Bo wiecie, sztuka może dziać się wszędzie, ale bez ludzi to po co w ogóle? No i jutro są wybory, więc idźcie na nie. I to tyle, dzięki.
Najlepszy kolor.
Dobrze, następna kategoria to najlepszy scenarzysta lub scenarzystka. W tej kategorii nominowani są Błażej Kurowski za Stachanowca in Space, tom pierwszy, wydawnictwo niezależne. Wojtek Stefaniec i Daniel Odija za e, Bardo, tom czwarty, pod tytułem Bardo, wydawnictwo Team of Comics. I Katarzyna Wittersheim za komiksy Hexa, wyda-, komiks wydany przez E C jeden Łódź Miasto Kultury oraz za komiks Helena Wiktoria, tom trzeci, Emocje, wydawnictwo Studio J G. I poproszę o odczytanie werdyktu.
Marcin, zobacz, jakiego mamy nosa. Mhm.
<laughs> <laughs> Napięcie rośnie, Michał.
Za <laughs> najlepszy scenarzysta lub scenarzystka Daniel Odia za Bardo cztery i Wojciech Stefaniec scenarzysta Wojciech Stefaniec. A Wojtek, to Stefaniec już, już, przepraszam. Tak. <laughs> Wszystko się zgadza. Oczywiście Wojciech Stefaniec, Daniel Odi.
E, dziękuję bardzo. Przemowa minęła.
Ale chciałem zauważyć, że tutaj Wojtek nie odbiera jeszcze nagrody za rysownika. Zobaczymy, czy odbierze, ale właśnie za scenarzystę. Wojtek tutaj bardzo aktywnie przy czwartym tomie pracował, dlatego nie pomylmy się.
Przepraszam, po prostu yy, zasłoniłem sobie palcem.
Kolejna kategoria, najlepszy rysownik. I nominowani są. No. Mamy nominację Jakub Rebelka za Ostatni dzień Howarda Phillipsa Lovecrafta, wydawnictwo Kultura Gniewu. Wojtek Stefaniec za tom czwarty z serii Bardo pod tytułem Bardo, wydawnictwo Team of Comics. I Krzysztof Nowak za komiks Futuro Darko, wydany przez Nagle Comics. Michale, otworzysz kopertę?
Staram się, a to są bardzo mocne nazwiska.
Oj, zdecydowanie. <laughs>
Najlepszy rysownik. Zapraszam na scenę yy, z powrotem Wojtka. <laughs> Wojciech Stefaniec za Bardo zero cztery, Bardo, wydawnictwo Team of Comics. Teraz się nie pomyliłem.
E, dziękuję, bo to jest szokujące. Dwa razy dostać w, w przeciągu trzech minut. E, ale chciałem jedno coś powiedzieć. Czytajcie polskie komiksy, bo bez was nie ma polskich komiksów.
I została nam ostatnia kategoria, najlepszy komiks polski i komiksy nominowane w tej kategorii to Heksa Katarzy-, autorstwa Katarzyny Wittersheim e, e, i Surma, czyli Marcina Surmy, wydawnictwa O C jeden Łódź Miasto Kultury. Komiks Przesilenie autorstwa Joanny Sępek, wydany przez Kulturę Gniewu. I komiks Futro Darko autorstwa Krzysztofa Nowaka, wydany przez Nagle Komiks.
Ja mam, ja mam słowo, swój ulubiony tytuł. Ciężko, ciężko mi przy tej nagrodzie. Yy, najlepszy komiks z Polski. Futuro Darko, Krzysztof Nowak, wydawnictwo Nagle Komiks.
Czy mucha wpadła mi do oka, wybaczcie. Ja bardzo dziękuję za tą nagrodę, dziękuję. Jest strasznie ciężka.
Jak praca przy polskim komiksie.
Tak, tak. Jak każda praca. Chciałbym ją dedykować mojej żonie, mojej, moim dzieciom, bo bez tego, bez nich nie byłoby tego komiksu, ani mnie tutaj. I dziękuję wszystkim czytelnikom, że tak ciepło przyjęliście mój komiks. Bardzo dziękuję.
Gratulacje. To już wszystko w ramach gali. Dziękuję Wam serdecznie. Dodam tylko, że widzimy się już niedługo na afterparty w lokalu Spokojna piętnaście na ulicy Spokojna piętnaście. E, oraz widzimy się e, za rok na Poznańskim Festiwalu Sztuki Komiksowej. Dobrze.
Jeszcze trzeba raz kliknąć.
Tak, na Poznańskim Festiwalu Sztuki Komiksowej w terminie szesnastego dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego oraz na Komiksowej Warszawie w terminie dwudziestego pierwszego dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dziękuję serdecznie Wam wszystkim i widzimy się na afterparty. Do zobaczenia.
Dzięki.